Chrupiąca, suszona jaszczurka.
O ja, ale jaka śmieszna.
Żabka, mamy żabę i lokalny delikates z morza, koniki morskie.
O.
Creme de la creme. Sweet. To będzie suche, to będzie chrupkie. Nie martw się.
Nie takie rzeczy się w życiu jadło.
Drużyna, która zje najmniej, nie wróci dziś do obozu. Drużyna, która wygra, zyskuje dodatkowy jeden głos podczas ceremonii, co może zmienić wszystko.
Kto pierwszy zje, ten wygrywa. No ale też musisz się starać.
No dobrze.
Jak najwięcej, no.
Dobrze, no.
Nie ma co się nakręcać.
Biorę to na siebie.
Gotowi?
Tak.
Boże, jak mi serce bije.
Good luck, guys. Smacznego.
Co mnie odrzucało? No zapach. Nie da się tego po prostu zjeść.
Jakbym stare skarpety po prostu jakieś jadła.
Najbardziej okropny owoc ever. O Boże.
Nawet z zatkanym nosem, to ten zapach i obrzydliwy smak czujecie wszędzie, w waszych zatokach, w waszym ciele, w waszych uszach. Po prostu to było tak obrzydliwe.
Ja czuję, że nie przeżyję tego. On tak śmierdzi.
Woda.
I pije wodę i później mi oddaje. Ja na tych rękach patrzę tego Doriana.
I'm gonna throw up. I'm gonna throw up.
Uwaga. Dawaj, bo będziemy ostatni, szybciej. Szybko, to podniosę kolejną miskę, szybko.
Mózgu nie oszukasz i nawet jeżeli zamkniesz oczy, a wiesz, co to jest, to i tak będziesz sobie to wyobrażał.
I'm gonna cry. <laughs> Czemu ja to robię?
Czego się nie da pogryźć.
Dawaj.
Myślałam, że to będzie miękkie.
Jaką ma konsystencję? Guma?
Jakby łupiny.
Chrząstki pewnie, nie? Chrząstki.
Konsystencja tego jest tak obleśna.
Czuję tą gałkę oczną tej ryby, przegryzając ją i cofa mi się znowu.
O kur...
Odkryć to.
Nie, to ja nie będę jadł tego, jak miałeś to...
Jakie to jest obrzydliwe.
Ja już nie mogę na to patrzeć.
Muszę wypluć to, co mam w buzi, ale zdaję sobie sprawę z tego, że później będę musiał to jeszcze raz zjeść.
Dobra, jem to za ciebie.
Ja miałem w buzi.
Co? Miałeś to w buzi? Jedz to, ja nie będę jadł tego, jak miałeś to w buzi. Jedz to! Zamknij oczy, zatkaj. Pomyśl, że to jest hamburger, kuźwa, nie wiem co.
Połykam w całości, kurde, nie ma tego. Potem wjeżdżamy chrabąszczek.
O nie! O nie! O nie! O fuck, dobra. Klei mi się do ręce! Dobra, to na pewno będzie mega dobre.
To jest zajebiste. Jak orzeszki, ja mogę to jeść, jeść, jeść. Dajcie mi to, to ja sobie tak to będę chrupać, naprawdę. Rewelacyjny produkt.
Chrupki.
Nie patrz na to.
No. Klasa. Najlepsze chipsy, jakie kiedykolwiek jadłem.
Dobra, uwaga!
O nie! Ja to robię! Kurwa!
O Jezu, jakie to jest twarde!
To się nie da pogryźć.
Tak ciężko jest to przerzuć i przełknąć.
Staram się nie myśleć, czym to jest.
To jest okropne!
<laughs> Trochę zaczyna być mi wszystko jedno.
Tego się nie da zjeść!
Dawaj, bo wszyscy skończą.
Wiem, że musimy wygrać tą konkurencję. Liczy się czas. Zagryzam zęby.
Dawaj, dawaj, jedziemy. Gryź.
Z lekka słone, także dla mnie git.
To, dawaj, kończymy.
Jesteśmy już na finiszu.